Cytaty o przemijaniu. Ogromnie boli myśl o chwili, w której nie będzie już następnych dni. Jostein Gaarder. Człowiek rodzi się w jednym egzemplarzu i kiedy ginie, nikt go nie może zastąpić. Andrzej Siniawski. Musimy się nauczyć tracić. Musimy być świadomi tego, że bez względu na to, co zdobywamy wcześniej czy później, to tracimy. Albert Espinosa. Na tamten świat nikt się nie spóźnia. Niektórzy są nawet przed czasem. Marian Kaczmarczyk. Popiołem i cieniem i wspomnieniem się staniesz. Persjusz. Nie bądź pewny, że masz czas, bo pewność niepewna. Ksiądz Jan Twardowski. Ludzie, których kochasz, są jak chmury. Są na twoim niebie dłużej lub krócej, ale nigdy na zawsze. Anonimowy autor. Spieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą. Ksiądz Jan Twardowski.